Se spōminōm takōm jednōm ôpowieść mojej babki, ze ôna miała dziadka. To już taki mōj praprapradziadek, ôn zginōł w niewoli rosyjskiej w piyrszej wojnie światowej. I ôn kiedyś, jak tam popili, to z kolegōm se ôpowiadali takōm sprawę, że jak któryś z nich piyrszy umrze, żeby tam przyszedł powiedzieć, jako tam je w tych zaświatach. No i nawet sie tam przesumiyntowali, poprzisiyngali se przi tej gorzołce. No i potym sie zdarzyło tak, że po jakimś czasie umarł tyn kolega tego dziadka, tyn Wiktorek. I ponoć dziadek przylecieli tam na drugi dziyń do tej ciotki i godajōm: „Dziewczōntka, co mi sie przidarzyło?” I ôpowiado to, ze tyn kolega prziszedł do niego tam ôdwiedzić go, a taki jakisik zły, niespokojny tyn duch bōł, kasik sie tam po tej chałpie przetwiyroł. I tyn dziadek podobno bōł na pōł żywy, rzewnymi łzami płakoł i godo tak: „Dziewczōntka, żebyście nigdy takich gupot niy robili, bo jŏ już do kōńca życia chyba ôka niy zmruzę, co mie tak mie to postrasyło”. <laughs> Dlatego, no, ludzie wiedzieli, że z tymi zaświatami to niy ma żartōw. A tyż dużo sie wierzyło w debły, w te złe moce. Nawet niektōre debły miały swojōm nazwę. Tutaj grasowoł taki deboł, co go nazywali starzi Podstodoła Baruśniok. To bōł taki deboł, który tam zachodził na szałasy i tam robił parot tym wszyskim juhasōm i bacōm. No i były też miejsca takie, gdzie debły grasowały. To była Hyrca, tako góra, i cmyntarz kōński, tutaj jest niedaleko. To jak jest holny i wieje, to tam tak gwizdoł ôd tej Hyrcy, to ludzie godali: „Aha, w Hyrcy deboł wyrcy”. A zaś tamok pod Skrzycnym je tako jaskinia i takie porozrzucane skały, tam sie to nazywo ruiny diabelskiego młyna. To zaś ôpowiadajōm, że kiesik downo, downo temu tam bōł taki chłop, co chcioł tam pobudować młyn. No ale ciynżko tam było, ôn tak to budowoł, że sie zestarzoł. I jak już bōł taki stary, to godo, jakby to było fajnie, żeby człowiek jeszcze roz bōł młody. No i deblisko sie ô tym zwiedziało i go tam ôdwiedził przi tym młynie i godo, że ôn mu tych lat ujmie ino musi mu tōm dusę sprzedać. A tyn chłop mówi tak: „Wiesz co, jŏ niy mogę tak dzisiej podjōńć decyzji, przyjdź za dnia jutro, to sie dogodōmy”. No i jak tyn deboł przyszedł koło połednia na drugi dziyń, To tyn chłop sie zaczōn z nim handrycyć i godo: „To musisz jesce cosik upuścić ku tymu”. I tak se umōwili, że jak ôn przidzie po tōm duse, to jesce bydzie musioł zadanie wykōnać, co mu tyn chłopek zleci. No i udało sie tymu chłopu, tych lat ujyno, wybudowoł tyn młyn, prosperowoł tam dobrze, zarobiōł kupã piniyndzy, no ale sie tyż w kōńcu zestarzoł i pewnego dnia tyn deboł po niego prziszedł po tōm dusã. No ale zadanie jesce do zrobiynia i tyn dziadek umyśloł, ze tyn deboł bydzie musioł przenieść takōm wielkōm skołã jak stodoła, taki kamiyń wielki, na Skrzycne. No i mo to zrobić tyn deboł przed pianiym kogutōw. Deboł na to przistoł, napluli na rynce, przibili. No i deboł poszedł do tego chłopa i wszyske ôbsze gospodarstwa wydusił, wszyske koguty, żeby żodyn niy zapioł. No i koło pōłnocy dźwignōł tyn kamiyń, ôgrōm, taki wielki, i poszedł z Sarnopola tutej do Cyrnej na Skrzycne z tym kamiyniym. Jak już bōł koło gajōwki, ôkazało sie, ze tyn chłopek, tyn gospodŏrz tam sie kasik zaczaił na niego. No i patrzy, idzie tyn deboł, niesie tyn wielki kamiyń. I tyn chłopek rynkã za pazuchã, zza pazuchy wyciōngnōł liliputka, koguta. Ôkazało sie, że jedyn sie tam uchowoł. Jak niy chyci go za ôgōn, tyn kogut sie rozdar, jak to usłyszoł tyn deboł, kopyta sie pod nim zatrzynsły, rynce sie mu zdryntwiały i cały tyn kamiyń prasnōł na niego. I tyn kamiyń, wyobraźcie se, mi to pokazywała mama, babka, tyn kamiyń tam w tej Cyrnej, przi tej gajōwce niedaleko do dnia dzisiejszego je, ôn je taki jak stodoła i godali ludzie, że jeszcze na poczōntku spod tego kamiynia ôgōn było widać, ale tyn ôgōn już przepŏd. Kamiyń je do dnia dzisiejszego, a to miejsce, gdzie mioł być tyn młyn, nazywa sie Ruiny Diabelskiego Młyna.